Witamy. Dzisiaj 22 sierpień 2021. W Zabrzu policja, komisariat. Zaniesiemy iskrę i błogosławimy policję. Oczywiście w Chrystusie prawdy, sprawiedliwym jedynym, który jest jedyny do naśladowania, sprawiedliwy. Dzień dobry. Jak to przez to? Iskra z Polski chciałem przekazać.
Co to jest?
Iskra z Polski, błogosławieństwo dla policji.
A, niech pan poczeka chwilę. Ja to sobie, bo to nie może pan Niech pan to położy, mi kolega to
Położę tutaj, dobrze? Dobrze, dziękuję. Błogosławię. Policja jest sprawiedliwa. Jak masz żonę, jesteś królem, bo Chrystus Król przychodzi i On w nasze serca pisze 10 przykazań. On jest prawodawcą, sędzią, jedyny sprawiedliwy.
Dziękuję bardzo.
Błogosławię.